Jest godzina dziesiąta. Witam Wam serdecznie w kolejnym dniu podróży. Jest ósmy styczeń. Jak widzicie, nocowaliśmy przy zamku po to, żeby dzisiaj od rana iść i obejść te wszystkie trzy. Ja wymyśliłam tutaj taki mikrofon. Zaraz Wam pokażę. Okleiłam go <laughs> taśmą po to, żeby wyciszyć jak najwięcej, jak najwięcej wiatru. Jeszcze tutaj chowam go za szalik, tak żeby bezpośrednio do niego mówić. Mam nadzieję, że to nam pomoże. Zaraz zobaczymy. Amela idzie oglądać trasę. Ze względu na to, że na górze jest trochę chłodno, Mini dostała kubraczek, bo się trzęsie, jak idziemy. Gdzieś tam dłużej. Cała widzę ekipa. Mini, zostaw to. Idzie. Już Eli widzę przygotowana. Amelka, czekaj, ta metka ci tu wystaje. O, trzeba ją dzisiaj obciąć. Cała ekipa idzie. Więc jesteśmy gotowi w drogę. Zamek jest pięknie w słoneczku. Widać go. Nam tutaj brakuje tego słoneczka, ale pewnie jak tylko wyjdziemy na słoneczko, to zaraz będziemy się musieli rozbierać z kurtek, z czapek, bo zrobi nam się gorąco. Doszliśmy do kolejnego etapu. Wczorajszego zamku dzisiaj nie pokazywałam, ponieważ jest już na filmiku wczorajszym. Dzisiaj idziemy teraz już na kolejny tutaj zwiedzanie ruin. Jest szlak, kawałek szlaku niebieskiego. Zobaczymy, jakie będą ruiny. Ruiny się już zaczynają, ale są ogrodzone, więc tutaj wejść nie można.
Ładna, ładna brama. Idziemy. Ruiny. Widać, dbają o to. Trochę oddechu. A o tutaj, w tym miejscu, gdzie świeci słoneczko, jaka cisza się zrobiła. Zobaczymy. No zamknięte. Ja wiedziałam, że wszystko jest zamknięte. Można zobaczyć, widzisz? O, tutaj jest, popatrz, taki... O. Zobaczymy, czy uda nam się dojść do końca i zobaczyć, jak jest w środku. O, jest, widać. O, takie na górze. Teraz powolutku, może się zobaczymy. Nie, już nie, jak się przesuwa w tą czy w tą, to za wiele nie widać. O, w tą stronę jeszcze w prawo, jeszcze coś trochę widać.
Idziemy do
Z przodu.
Masaj na...
Tutaj taka, no, że nie wolno przechodzić. Pozostałości jeszcze brama.
Mamo, patrz, tutaj jest!
Idę.
Patrz!
Co tam? Brama jest. No wchodzimy bramą.
Ale
I koniec. Nic więcej nie ma.
to, to jest droga.
A tu, tu jest droga jakaś, ale to droga w dół, do tamtego parkingu. Tak, na dalszą ścieżkę, czyli teraz ścieżką wrzosową idziemy. No, idziemy pod górę.
I tu.
Wspinamy się coraz wyżej. No, idziemy. Przedzieramy się przez taki gąszcz, taka ścieżka prowadzi. Idziesz, Amelka?
Ty jest.
No chyba z przodu, nie wiem. Idź przez taki gąszcz. Tutaj w tym miejscu obecnie wiatr się uspokoił.
A ja.
Jest o wiele słabszy. Słoneczko grzeje, jest cieplutko, a ścieżka widać, mi się wydaje, jest tak zarośnięta albo jest mało uczęszczana, albo taki tutaj efekt.
Ty idziesz tam, a ja tam.
Wszystkie mają te ścieżki, że idą.
Ty tam, a ja tam.
Po, po takich zaroślach.
Ja mówię ci tu, a nie tam.
Hmm.
Ja chciałam tam.
Teraz idziemy już ścieżką. Widać, jak tutaj woda sobie pracuje, kiedy pada. Opady są. Amela próbuje Mini zrobić zdjęcie, ale ona jej ucieka, bo jak ja idę, to ona też idzie.
No popatrz, idziesz i idziesz, a, a Mini też idzie, bo daleko jest.
No to idź pierwsza. Idź do góry, a ja będę szła za tobą i zrobisz. A jak nie, to zrobisz, wiesz co, jej na górze w ruinach. Nareszcie pokazał nam się oczekiwany widok. Ruiny. Na dole widać jakieś domostwo. Nawet jakaś droga chyba tam dochodzi. Wcześniej widziałam taką polną drogę. Amela już jest na górze, czeka na mnie, aż wejdę do niej.
Tak, ale nie wiem. Tutaj jest można tutaj, ale nie wiem.
Oczekiwany widok. Coraz bliżej. Wspinamy się. Teraz jest już taka ścieżka. Wtedy Amelka pomyliła się i poszła inną ścieżką. Musieliśmy troszeczkę zawrócić. Uczę ją, żeby patrzyła się na, jak to się mówi, drogę, czyli szlak. Co prawda to i tak jest tu w ogóle dziwne, bo szlak był pokazany, że jest to wrzosowy, a tutaj jest żółty lub czerwono-zielony. To podejrzewam, że czerwono-zielony, jak się zmiesza, to wychodzi wrzos. Dlatego jest jako wrzosowy. Moja córka jest niezmordowana. Goni mnie. Tutaj biega, żeby ona taka była chętna do lekcji, jak do tego biegania po tych ruinach. Znalazła jakieś tutaj Ruiny, nie wiem. Nie wiem, co to było. Może jakaś kiedyś stróżówka. Proszę, jak biegnie.
Tam nie, nie idziemy.
No to dobrze, sprawdziłaś jedną drogę, oszczędziła mi drogę, bo chciała iść tam, a ja mówię, że idziemy czerwono-zielonym szlakiem, bo to prowadzi do zamku, bo to jest jako bordowy.
Idziemy tam.
No.
Zrobisz tu zdjęcie?
Wyszło. Tak, zrobię ci zdjęcie.
Tak, tu można zobaczyć. O tak.
I już jesteśmy u podnóża. Teraz trzeba będzie to wszystko obejść. Ale zanim to obejdę, to już przymusowa przerwa. Bo ja już ledwo idę.
Tak.
A ta ciągle tylko wypatruje kampera.
A ja nie widzę.
Ciągle wypatruje kampera. Gdzie kamper? To tak jak nasz kot.
Tu jest.
Ciągle pilnuje tylko kampera. Kamper to jego dom. A Mela też mówi, że to jest jej dom. Więc, więc w sumie no ma rację.
A ja już nie widzę, bo...
Ma rację trochę, no bo w sumie większość roku będziemy mieszkać w kamperze.
Chodź, idziemy. No chodź, idziemy.
Amela jak zwykle w przodzie.
Jest tutaj.
A co mam powiedzieć?
No nie wiem.
Jest mi fajnie, cudownie, świeci tu słoneczko, aż się chce położyć i spać. Ale jeszcze lekcje i dopiero będziemy odpoczywać. Najpierw zjemy jeszcze drugie śniadanie.
Już?
Tak, już. W tej chwili Amelka troszeczkę powoli się szykuje do nauki, czyli zjadła, wypiła i teraz czas na to, żeby coś zjeść.
Gorąco?
Raczej o, nie coś zjeść, żeby się nauczyć, bo dopiero miała jedną lekcję. Tak mnie goniła do przodu, że nie udało się zrobić lekcji więcej, tylko cały czas byliśmy w drodze.
Jak tam, Amela, ci idzie alfabet?
Dobrze.
Dobrze. Okej. Teraz tam w oddali, między chmurami, zobaczyłam, że tam są góry i na nich jest śnieg. Widać, białe są. Tak jak tam gdzieś wtedy w tej okolicy jechałam, z bliska widziałam góry. Czekam tutaj na Amelkę. Ma wyjść z, tą, z tego wyjścia. O, mrówka idzie moja. Mróweczka. Mrówko, poczekaj na mnie teraz. Tam. Tak? O, troszeczkę tutaj takie... Oj. O, mnie niedzielnie za mną idzie. I teraz droga będzie szybsza, bo w dół, ale bardziej niebezpieczna, bo wtedy przy schodzeniu są bardziej nogi narażone i można zwichnąć się albo upaść. Już jesteśmy na dole. Cicho, wiatru nie ma, dlatego filmuję teraz bez mikrofonu. Zobaczę, jaka jest różnica między mikrofonem zapakowanym w kubraczek zrobiony, a jakie, jaki efekt jest.
Nie, nie idziemy, bo tu pies.
No.
Zaraz, zaraz zobaczę.
Smycz nakładają.
Chodźmy, to idziemy.
A Amelka, tu można naokoło zamek obejść. Nic z tego.
Jesteśmy tutaj.
Teraz yy, po spacerku jedziemy do następnego miasta, tak?
Tak, idziemy do miasta.
Do miasta Ros.
Tutaj ciągle tu kręci i skręci.
Ciągle są zakręty, tak?
Co? I musimy,
O, taka droga jest, żeby wjechać na górę, taka droga.
bo, bo musimy wolniej jechać. Bo jedziemy wolniej, patrzcie.
O, pokaż ten kościółek, mijamy go tutaj. Nawet się rozpędzić nie można.
Jeszcze
Jak zmieniam na trójkę, to za chwilę trzeba hamować, bo już zakręt.
tak.
Więc tylko dwójeczką można tu jechać. Ktoś to ma dobre hamulce, wszystko to może i jedzie se. Nie wiem, jak kampery tutaj jadą. Szybko czy wolno.
Dobrze, już pa.